Siema, siema widzowie, dzisiaj będziemy grać w School Obby 2. Zobaczcie tutaj, możecie wesprzeć mnie poprzez dacie mi darowizny. Patrz, możemy wpłacić 50 Robux i wtedy dostanę Robuxy i będę mógł robić o wiele lepsze filmy. Dziękuję! Tutaj jest hard, a jestem taki pro, że nie muszę robić hard. Ja mam robić impossible, ale niestety tutaj nie ma impossible, więc idziemy na harda. Okej. A jakby co, ja się ulepszyłem, tylko mi tutaj coś nie wyszło. Tak troszeczkę. Co za dźwięki? Wolę nie wiedzieć. A! O! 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 Ej, możemy szybciej biegać! A, ale jestem taki pro, że nie potrzebuję szybszego biegania. A! A! O! I... Chyba już czas odpalić Super Wiewióra! Super Wiewiór! Super Wiewiór nasz! Super Wiewiór! Super Wiewiór nasz! Super Wiewiór! Ej, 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 ej. Chodzi. Ojej, ej, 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 ej.
Super Wiewiór sygnał odbierze i na swoim super rowerze błyskawicznie wróci z wakacji, potem szybko wkroczy do akcji. Załagodzi, nie zaszkodzi, oswobodzi, wynagrodzi, gorycz zmartwień ci osłodzi.
Sprzątnie pokój, wytrze kurze, podleje w ogródku róże i odgoni wszystkie burze. To on w długiej pelerynie, wiewiór w naszej jest rodzinie i użyje swej mocy.
To ja!
Super wiewiór uratuje nas. Super wiewiór zawsze jest na czas. Super wiewiór zawsze jest na czas.